Witam was bardzo serdecznie w wbijaniu czterdziestego levela po raz drugi, dla was po raz pierwszy, bo się nie nagrał. Yy, dobrze, odcinek się zepsuł i nie było pokazane, jak wbijam. Yy, tak, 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 już, nie mogę teraz odpowiedzieć. Yy, to tak, wedle giftów się ustawmy. Otwierajmy sobie parę giftów. Wszystko się oczywiście nagrywa, tak jest. Dobra, nieważne co dostałem z tych giftów, i tak nic fajnego nie wpadnie. Nie, to, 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 to. Dobra. <clears throat> Dobra, wyłączona muzyka. Bo tam troszkę expa Stardustu wpadnie z tych y, naszych y, tutaj gifcików. Żeby nie był minutowy odcinek, to właśnie się pomyślałem, że otworzę sobie od innych też gifty. Nowe wiśni, super. Tu, tak. Drugi poziom to akurat dwadzieścia k wpadnie. Jeszcze dodatkowego expa za wbicie drugiego poziomu przyjaźni. Nieważne co tam dostaję. Dobra. Magic and Powerbank. Od wszystkich otworzę. Mhm. No. Wyjdź. No i się zbliżamy do jego tego giftu, gdzie wbiję dzięki niemu czwarty poziom przyjaźni, bo akurat mi brakowało y, tysiąc pięćset expa. A jeszcze pomyliłem kogoś. O.
I uwaga, wbijanie czwartego poziomu i dzięki temu dostanę oczywiście exp wystarczający, żeby wbić czterdziesty level. Wbity czterdziesty poziom, wyszły na jutro gifta. Tyk, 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 tyk. A tam jeszcze parę osób, jak widzicie, zostało. Nie mam dzisiaj nic do ewolucji ciekawego, to ewolucji nie zobaczycie. Tak, i idealnie, idealnie się pokazała ta piękna wiadomość. Po prostu w idealnym czasie, o idealnej porze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No jeszcze dwa i wam pokażę, że wbiliśmy poziom. Nieważne, co tam dostaję. Uuu, przekroczyłem limit otwierania giftów, ale dobra. Trzeci poziom wbity, na jakiego oczywiście wszystko. dwadzieścia k za to. I dwieście k ten, i czterdziesty level się wepchał tutaj. Takie nagrody mam, super. I wreszcie na tym koncie mam czterdziesty level. Będę mógł wreszcie kiedyś uleczyć te... Yy, nie wiem, czego to jest, tyle metrów pokojowe, dobra. Mam czterdziesty level. Oczywiście na koniec będzie power up y, Jirachiego, a co, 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 co mi szkodzi. Mam czterdziesty level, nie szkoda mi. Akurat na dwa power upy starczy. <clears throat> To się nazywa i, i, idealna ilość Stardusta na dwa power upy. No. Ale tu tak jest. No i cóż wam mogę powiedzieć. Nic nie miałem przygotowane do ewolucji. Ewo... Nie, to są już wszystko ewoluowane. Dobra. E, to cóż, e, ja się z wami żegnam. Drugi czterdziesty level wbity, nagrody zdobyte. Jajko się nie wykruje. Te są na masowe wykrywanie, to nie? Dobra. <clears throat> Tak, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No cześć, bye.